Dziesięciu młodych ludzi chce zmieniać nasze miasto.
Wstąpiłam do Forum Młodych. Tak jak już wcześniej było powiedziane, żeby coś zmienić w Kołobrzegu. PiS nie, znaczy, że Forum Młodych nie jest wcale, nie musi być obciachem, że tak powiem.
Chcemy też zapełnić tą lukę, która po wyborach samorządowych dała pełną supremację i monopol władzy dla Platformy Obywatelskiej w Kołobrzegu, ale nie tylko w Kołobrzegu.
Głównym powodem wstąpienia młodzieży właśnie do tego stowarzyszenia są hasła głoszone przez Prawo i Sprawiedliwość.
Konserwatyzm przede wszystkim. Przede wszystkim i republikanizm, a liberalizm to w ogóle nie jest wszczepiony w moje korzenie i nie raczej bym sobie z nim nie poradziła i jestem przeciwna.
Znajomość haseł jednak niestety nie idzie w parze ze zrozumieniem ich znaczenia.
Pod pojęciem konserwatyzm, już. Mm, Boże.
Odwołaniu się do wyższych wartości powinien
No tak. No człowiek jest w... nie to, że najważniejszy ani nic, tylko że po prostu dążą do tego, żeby jakoś zapobiec, że to chodzi mi o też w sumie i o te podatki, nie, to, nie o te podatki, o, w sumie ogólnie o wszystko.
Młodzieżówka Prawa i Sprawiedliwości już w przyszłym tygodniu zaczyna swoją pierwszą akcję. Będą zbierać podpisy pod protestem przeciwko działaniom w kierunku utraty większościowego udziału w grupie Lotos.